Witam wszystkich. Dzisiaj poruszymy bardzo ważny i bardzo taki gorący temat, czyli drony przeciwko czołgom. Temat bardzo dla nas ważny, ponieważ dużo inwestujemy w nasze czołgi, tylko że nie dotyczy to tylko czołgów. To dotyczy właściwie wszystkich pojazdów i nie tylko pojazdów. Ponieważ, jak widzimy, te drony mogą stanowić bardzo duże zagrożenie dla właściwie wszystkiego. Czołgów, armatohaubic, wyrzutni i pojedynczych żołnierzy. Więc temat ważny, temat bardzo gorący, zwłaszcza że często tworzą się dwa takie obozy. Jeden, drony to game changer i zmieni wszystko. Drugi, drony są bez sensu, oczywiście mowa tutaj o tych dronach uderzeniowych i powinniśmy iść w zupełnie innym kierunku, w ogóle ignorując te drony. No, ja jestem troszkę pośrodku, nie lubię takich skrajności i dzisiaj sobie odpowiemy na trzy pytania. Jak skuteczne są drony uderzeniowe, czyli koszt-efekt? Czy mamy jak się obronić przed tym zagrożeniem ze strony dronów? A jeśli nie, od razu powiem, że nie, to jak to zrobić? Oraz trzecia rzecz, bardzo ważna rzecz, czy potrzebujemy takich dronów? W znaczeniu dronów uderzeniowych, ponieważ gdy mówimy o dronach obserwacyjnych, bezzałogowcach obserwacyjnych, to tutaj nie ma o czym dyskutować. To jest element, który powinien być bardzo szeroko wprowadzany, wręcz w sposób masowy, który powinien zejść jak najniżej, jeśli chodzi o strukturę wojska, który musi być połączony w jeden system i ta wymiana informacji musi być na bardzo wysokim poziomie. Ale po kolei. Skuteczność, koszt, efekt. Często wskazuje się, że te drony uderzeniowe są tanim, bardzo skutecznym rozwiązaniem, który właściwie wyeliminował potrzebę posiadania artylerii, przeciwpancernych pocisków kierowanych i innych środków przeciwpancernych. I to tak nie wygląda. Drony te uderzeniowe są zamiennikiem rzeczy, które nie są w wystarczającej ilości na stanie obu stron. Drony uderzeniowe są zamiennikiem pepeków, artylerii precyzyjnej, czyli tej, która ma pociski takie jak na przykład bonus, które to, z odległ-, które to, z-, które to wystrzelone z odległości kilkudziesięciu kilometrów są w stanie samodzielnie sobie wyszukać celu, na przykład jakiś czołg czy wyrzutnię i go wyeliminować. I te drony są elementem, który ma zastąpić rzeczy, których nie posiadają obie strony albo posiadają w niewystarczającej ilości.
Teraz koszt-efekt. I tu też nie jest tak, jak się niektórym wydaje. Dużo osób wyciąga wnioski z filmów, zdjęć, którymi jesteśmy raczeni, ponieważ to jest odpowiednie słowo, jesteśmy nimi raczeni. Pokazuje się nam ten wycinek, który chce się nam pokazać. To nie wygląda tak, że każdy dron, to nie wygląda tak, że każdy dron trafia. To nie wygląda w ten sposób, że każdy dron jest tym dronem, który wyeliminuje czołg czy też żołnierza. I od razu powiem, spokojnie, uspokójcie się w komentarzach, ja nie jestem z tych, którzy nie doceniają tych dronów. Ja bardzo je doceniam. One potrafią stanowić gigantyczne zagrożenie, zwłaszcza gdy, tak jak u nas, no nie do końca mamy środki, żeby im przeciwdziałać. Więc to nie jest tak, że ja umniejszam ich możliwości. Nie. Tylko próbuję wam wytłumaczyć, że to nie jest tak, że na sto wystrzelonych dronów mamy sto zniszczonych celów. Do celu dolatuje dziesięć piętnaście sztuk. I to w tych bardziej sprzyjających warunkach. W warunkach silnej walki radioelektronicznej jest to mm, liczba bardziej zbliżona do zera. W niektórych miejscach jest to zupełne zero. No ale przyjmijmy dziesięć do piętnastu procent. Nie każdy z nich trafia, a na jeden czołg, żeby go wyeliminować, najczęściej potrzeba kilkunastu trafień. I tak wiem, że mamy materiały, gdzie po pierwszym trafieniu ten czołg jest wyeliminowany, tylko tak jak powiedziałem, nam pokazuje się to, co chce nam się pokazać. A tych wcześniejszych prób dostania się do tego czołgu, próby trafienia tego czołgu, czy też kolejnego uderzenia nieskutecznego już nam się nie pokazuje. Więc żeby zwalczyć jeden pojedynczy czołg, czy też jakikolwiek inny pojazd, czy to będzie B W czy cokolwiek innego, niekiedy potrzeba stu, dwustu użytych bezzałogowców. I wtedy ten koszt nie jest taki rewelacyjny. Gdy chcemy mieć bezzałogowce, tutaj już patrzę z perspektywy użycia takich bezzałogowców przez nas, to też miejcie pod uwagę, że to nie chodzi o to, żeby umniejszać tym dronom, ale też trzeba liczyć, czy koszt-efekt jest wystarczająco dobry, jest wystarczająco dobry, żebyśmy poszli w tym kierunku na przykład budowy dziesiątków tysięcy bezzałogowców, na przykład wyposażonych w głowice przeciwpancerne. Patrzcie też na to w ten sposób. I gdy policzymy te koszty, na przykład dwustu bezzałogowców, które Kosztują po kilka tysięcy dolarów, a z głowicą niekiedy odpowiednią głowicą, nie taką, którą wyciągnęliśmy z jakiegoś środka, który już posiadaliśmy, ale taką, którą musimy kupić, żeby była skuteczna, żeby spełniła swoje zadanie, to nagle taki bezzałogowiec już może kosztować grubo ponad dziesięć tysięcy dolarów. No i okazuje się, że koszt zwalczania, zniszczenia jednego czołgu może wynieść dużo, bardzo dużo, jeśli chodzi o te koszty. Tylko że gdy nie mamy szansy, żeby kupić więcej pepeków, żeby wyprodukować więcej pepeków, zdobyć amunicję, tą, o której wspomniałem, tą, która może w sposób samodzielny zwalczać wrogie pojazdy, czy też nie jesteśmy w stanie kupić brimstone'y, które też wystrzelone z odległości na przykład dziesięć do dwunastu kilometrów też sobie samodzielnie wyszukają cel. No to próbujemy wszystko, co jest możliwe. Idziemy w drony. Więc po pierwsze, ta skuteczność jest zdecydowanie niższa niż się niektórym chciałoby wydawać. Koszt też nie jest taki mm, dobry, jeśli chodzi o to porównanie koszt-efekt i zwalczanie tych zagrożeń kosztuje niekiedy nawet więcej niż gdyby użyć P P K, jakiegoś pocisku wystrzelonego przez artylerię, czy też użyć jakiegoś innego środka. Ale tego P P K trzeba posiadać, te pociski do tej artylerii trzeba posiadać. A tu obie strony mają z tym problemy, więc gdy nie mamy możliwości zdobycia tych P P ków, posiadania tych pocisków, które albo samodzielnie będą się naprowadzać, wyszukiwać cel, albo też naprowadzą się na cel wskazany za pomocą lasera. Gdzie są nasze A P R-ki? Tak spytam przy okazji. No gdzie? Dobre pytanie, prawda? Gdzie są nasze P P ki? Gdzie jest Pirat? Gdzie jest Moskit? Czy my będziemy skazani na klepanie właśnie takich dronów, nie mając odpowiednich P P ków i amunicji? No to też jest bardzo ważne pytanie. Tylko chcę wam wytłumaczyć, że te drony przeciwko czołgom są skutecznym środkiem, tylko że one są zamiennikiem. Zamiennikiem innych rzeczy, skuteczniejszych i gdybyśmy to tak podliczyli, to niekiedy tańszych, ale do których obie strony nie mają dostępu albo mają dostęp ograniczony. Jedna strona to, co gdzieś tam kupi albo dostanie, druga strona albo tam, albo coś, co jest w stanie wyprodukować, chociaż ta pierwsza strona też coś tam produkuje, albo ta druga strona właśnie wyprodukuje, albo gdzieś pozyska. Ale to są bardzo ograniczone źródła.
Więc spokojnie, ci, którzy zostali opanowani przez dronozę, to nie wygląda tak, jak wam się chce przedstawić. Dron jest zamiennikiem innych lepszych środków. Środków, których obie strony nie posiadają w wystarczającej ilości. I teraz pytanie, czy my będziemy mieć wystarczającą ilość tych skuteczniejszych, bezpieczniejszych dla żołnierzy środków? Bo to nie jest tak, że operatorzy dronów to ludzie, którzy są niezagrożeni. Nie. Na wielu obszarach straty wśród operatorów dronów potrafią być wyższe niż w przypadku tej piechoty, która szturmuje albo broni się w tych najgorętszych miejscach. To jest cel priorytetowy i dla tych wrogich droniarzy, i dla artylerii, i dla lotnictwa, i dla specjalnych grup, które są wysyłane przeciwko tym operatorom, których stanowiska zostały wykryte. I tam nie ma brania jeńców. To jest cel priorytetowy. Więc po pierwsze, drony są realnym dużym zagrożeniem, tylko że są zamiennikiem innych skuteczniejszych środków, których obie strony mają ograniczone ilości albo w ogóle ich nie posiadają. I to jest dla nas bardzo ważne pytanie, czy my będziemy skazani na tego typu drony, czy my pozyskamy odpowiedniej ilości środków skuteczniejszych, żebyśmy mogli się wybronić. No, to jest bardzo ważne i ciekawe pytanie. I tu od razu prawie odpowiedziałem na to moje drugie pytanie, czy też trzecie pytanie, czy potrzebujemy takich dronów? W mojej opinii nie, ponieważ te środki należałoby zainwestować w y, na przykład przeciwpancerne pociski kierowane, takie jak Pirat, Moskit, w specjalną amunicję, taką jak ta A P R K, ale też zakupy tej amunicji, która sama jest w stanie odnaleźć sobie cel w program Otokar Brzoza, czyli ten, który wykorzystuje Brimstone'y. Genialna sprawa. Jeden nośnik, kilka rakiet, wystrzeliwujemy nad obszar, w stronę obszaru, gdzie wiemy, dzięki bezzałogowcom, że są na przykład wrogie czołgi i one samodzielnie sobie wyszukują celów. Pojawiło się kilka takich filmów od naszego wschodniego sąsiada, ponieważ on dostał pewną ograniczoną liczbę Brimstone'ów, gdzie na przykład nagle trzy czołgi, czy też trzy inne pojazdy właściwie równocześnie zostały porażone i wyeliminowane. Dodatkowo oczywiście artyleria, drony uderzeniowe, takie jak w systemie Gladius. To nie oznacza, że musimy z nich rezygnować. Amunicja krążąca oraz odpowiednie lotnictwo.
Więc drony są skuteczne, tylko że są środki skuteczniejsze. Zdecydowanie skuteczniejsze i bezpieczniejsze dla nas, to znaczy dla naszych żołnierzy. Tylko że tutaj może zanim przejdę do tego, czy jesteśmy w stanie obronić się przed dronami, no ale o tym już na początku mówiłem, tylko że poruszę jeszcze jeden temat. To, że musimy iść w środki najlepiej naszej produkcji, które są skuteczniejszym środkiem do zwalczania wrogich czołgów, armatohaubic i innych pojazdów, nie oznacza wcale, że nie powinniśmy pracować nad na przykład opracowaniem, zaprojektowaniem i stworzeniem możliwości produkcyjnych do podobnych dronów, czyli do dronów, które mogłyby, to znaczy ich produkcja mogłaby wystartować bardzo szybko w razie zagrożenia i które mogłyby być właśnie takimi tanimi, ekonomicznymi nośnikami na przykład głowic przeciwpancernych. Że gdy nam zabraknie tych pepeków, tej amunicji, tych pocisków, brimstone'ów i całej reszty, żebyśmy mieli już opracowane nośniki, głowice, które będziemy mogli użyć, gdy już nie będziemy mieli wyjścia. Albo też równolegle do na przykład tych pepeków. Ale takie kroki już są chyba poczynione. Teraz odpowiedź na pytanie ostatnie. Czy my jesteśmy w stanie tego typu zagrożenia zwalczać? Bezzałogowce, drony uderzeniowe są, tak jak już powiedzieliśmy, czymś, co może stanowić bardzo duże i realne zagrożenie dla czołgów, ale nie tylko. I niestety nasze możliwości w tej materii są mocno ograniczone. Wiem, rozbudowujemy obronę przeciwlotniczą, tylko że pewnych elementów zabrakło. Na przykład czegoś, co miało być zrealizowane przez program SONA, czyli obrona przeciwlotnicza bardzo krótkiego zasięgu, która będzie towarzyszyć naszym czołgom, wyrzutniom, armatohaubicom, czyli pojazdy wyposażone w środki lufowe, rakietowe, w zagłuszarki, w urządzenia do smażenia dronów, które w sposób fizyczny, kinetyczny, ale też właśnie za pomocą na przykład zagłuszarek, czy też smażarek, będą w stanie bronić tych naszych oddziałów. Tego brakuje, tutaj się właściwie nic nie robi. Od lat. Dużo się mówi od lat, ale się robi tyle co zawsze, czyli wielkie nic. A my mamy możliwości opracowania i produkowania tego typu środków. Żeby się nie skończyło jak zawsze, że będzie coś z zewnątrz, z zagranicy. Szkoda, ponieważ to jest coś bardzo ważnego, zwłaszcza teraz, gdy widzimy te zagrożenia ze strony, zwłaszcza teraz, gdy widzimy te zagrożenia ze strony dronów, realne, duże, niebezpieczne zagrożenia. Coś, na co musimy zwrócić uwagę. Druga kwestia to oczywiście no, wyposażenie W szerszym zakresie w środki wykrywające bezzałogowce oraz pozwalające je zwalczać. Nie tylko takie środki, które będą na przykład elementem programu SONA, ale też inne elementy. Elementy, które są produkowane przez kilka polskich firm, czyli systemy wykrywające, zagłuszające, smażące, również te, które są powiązane na przykład ze środkami, tak jak wspomniałem, kinetycznymi, czyli na przykład z działkami, z systemami lufowymi. My też tutaj jesteśmy współproducentami tego typu systemów, producentami tego typu systemów. Czyli musimy zabezpieczyć nasze wojsko przed zagrożeniami ze strony dronów. Co z tego, że będziemy posiadać lepsze, skuteczniejsze środki niż przeciwnik, żeby zwalczać wrogie czołgi, gdy nie będziemy posiadać środków, żeby zabezpieczyć nasze czołgi. To nie jest droga odpowiednia. A przeciwnik będzie miał tych dronów sporo, a my, gdy nie będziemy w ogóle przystosowani do bronienia się przed nimi, no to może być cieplutko. Druga sprawa, w przypadku czołgów, B W P-ów, armatohaubic, może wyrzutni, też bardzo ważna, to systemy aktywnej obrony, ochrony. Rzeczy, które są już stosowane na świecie, rzeczy, które, systemy, które opracowywaliśmy, tylko że no tak jak zawsze, no nasze jest niepotrzebne, nikt nie widział sensu, a gdy już coś takiego zaczęło powstawać, to zmieniono tak mocno założenia, że musielibyśmy wyprodukować najlepszy system na świecie, który byłby drogi, którego byśmy nie kupili, znając życie. Chodzi o to, że to nie musi być najlepszy system tego typu na świecie, ponieważ zagrożenie ze strony bezzałogowców jest o wiele łatwiejsze do wyeliminowania niż na przykład ze strony przeciwpancernych pocisków kierowanych, przeciwko którym te nasze systemy były w stanie działać. Więc pierwszy krok to ruszamy, odgrzebujemy, odkurzamy te badania nad aktywną czy nad innymi tego typu systemami i kończymy to i wprowadzamy na naszych czołgach, na naszych armatochaubicach i na innych elementach naszych sił pancernych, naszego wojska. Musimy zdawać sobie sprawę, że jeśli kupujemy jakiś sprzęt za miliony, to wydanie kilkuset tysięcy, mówię tutaj o dolarach, na zwiększenie i to drastyczne zwiększenie jego przeżywalności, no i załogi, no jest chyba dobrym ruchem, prawda? A jeszcze jeśli te systemy byłyby naszej produkcji, nie byłyby najlepsze na świecie, od razu powiem, nie byłyby najlepsze na świecie. Byłyby takim średniakiem, tylko że w miarę tanim oraz naszym, czyli moglibyśmy z nim robić co chcemy. A przeciwko bezzałogowcom sprawdzałby się w sposób idealny.
ponieważ byłby w stanie niszczyć je w sposób kinetyczny. A gdybyśmy jeszcze to połączyli z zdalnie sterowanym modułem ogniowym, na przykład z jakimś W K M-em, wielkokalibrowym karabinem maszynowym, no to myślę, że to byłoby coś bardzo fajnego. Tak? Prawda? Dać szansę naszym czołgom, naszym armatochaubicom, wyrzutniom, bojowym wozom, bojowym wozom piechoty przetrwania ataku ze strony bezzałogowców. No, prawda? No tylko gdzie mamy sonę, gdzie mamy systemy aktywnej obrony i gdzie mamy duże zamówienia na naszego Pirata, na naszego Moskita, na A P R-kę i na inne środki, które są lepsze, skuteczniejsze od dronów uderzeniowych, gdzie mamy umowy jeszcze większe na naszego Otokara Brzozę. Gdzie jest Otokar Brzoza? Gdzie są umowy na, no umowy na Gladiusa akurat są, no ale większe umowy na Gladiusa, czyli system bezzałogowców rozpoznawczo-uderzeniowy. Rozpoznaje na odległość dziesiątków kilometrów, na kilkadziesiąt kilometrów, nawet więcej, i jest w stanie razić za pomocą bezzałogowców, czy też amunicji krążącej. Spokojnie, tutaj specjaliści chcą mnie zjeść, ale to jest kanał dla zwykłych ludzi, nie dla specjalistów, który może zwalczać cele w odległości kilkudziesięciu kilometrów. My wyciągajmy wnioski, ale próbujmy na podstawie tych wniosków opracowywać rozwiązania, które będą lepsze niż to, co jest obecnie używane. Więc zabezpieczamy nasze czołgi, zabezpieczamy całą resztę pojazdów i nie tylko, czyli sona, czyli obrona przeciwlotnicza, czyli aktywne systemy obrony, czyli inne systemy, które będą chronić na przykład tych operatorów bezzałogowców rozpoznawczych. Inwestujmy w środki, które są lepsze, skuteczniejsze od bezzałogowców, tak żebyśmy mieli po pierwsze zabezpieczenie przed oddziaływaniem ze strony wroga i po drugie, żebyśmy to my w skuteczniejszy sposób na tego wroga mogli oddziaływać. No cóż, kończmy jak zwykle masło maślane, no ale do końca maja tak już będzie. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.